Chyba bodajże dziesiąty raz spotykamy się w Stróżnej na ogólnopolskim turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Organizujemy to w naszej placówce jako taką wiodącą imprezę w ciągu roku. Gościliśmy pana burmistrza, pana przewodniczącego Rady Miejskiej, yy, przedstawiciela Państwowej Straży Pożarnej z Gorlic, yy, no i przede wszystkim uczniów z terenu całej gminy, ponieważ byli reprezentowani uczniowie z gimnazjów i ze szkół podstawowych wraz z opiekunami. To sobie bardzo cenimy, że wszystkie szkoły od lat biorą udział w tym turnieju. Pytania przygotowuje Państwowa Straż Pożarna. Są pytania bardzo trudne, ale to dobrze, ponieważ no, tematyka w ogóle jest bardzo szeroka i sprawia młodzieży dość sporo trudności. Ciężko jest ogarnąć ten zakres. Pewnie też tutaj decyduje łut szczęścia, jeśli chodzi o zwycięzców, ale uczniowie przygotowują się wyśmienicie, mają sporą wiedzę. Niektóre pytania wręcz nam sprawiają trudność, ale na powiecie są jeszcze trudniejsze, a na województwie no to już absolutnie y, wysoka półka. Nagrody ufundował pan burmistrz, szkoły otrzymały puchary, statuetki, y, okolicznościowe medale. Staramy się, aby <clears throat> wystrój sali, w której uczniowie piszą, też oddawał tego ducha straży i myślę, że dzięki tego typu działaniom udaje się nam poszerzać kręgi strażaków, bo w tym roku do jednostek przybyło dwudziestu młodych adeptów sztuki strażackiej. Co roku staramy się jakąś atrakcję młodzieży zorganizować. Mieliśmy już pokaz sprawności medycznej, mieliśmy techniczne działania, a w tym roku wymyśliliśmy, że młodzież zawiezimy do nowej remizy, nowego Domu Kultury w Jankowej. Tam druhowie zaprezentują swój nowy samochód, swój garaż i pokażą młodzieży, jak jakim sprzętem dysponują. Ze szkół podstawowych Szymon Pękala ze szkoły podstawowej w Wilczyskach i w ogóle szkoła podstawowa w Wilczyskach zajęła pierwsze miejsce, zdobyła puchar burmistrza, i uczeń z gimnazjum z Brzanej Adrian Myśliwiec i również gimnazjum z Brzanej zajęło pierwsze miejsce. I oni będą reprezentować gminę na eliminacjach powiatowych, które odbędą się za tydzień w Gorlicach.